Oto lista moich ulubionych technologii w nowych smartfonach. Jedna z nich poprawi zdrowie waszych oczu i nie mam tu na myśli filtru światła niebieskiego. Warto wiedzieć o wszystkich tych nowościach, szczególnie jeśli szukacie nowego smartfona i zastanawiacie się, jaki smartfon wybrać w 2022 roku. Producenci dwoją się i troją, aby każdego roku zmniejszyć ramki swoich flagowców o kolejną dziesiątą milimetra. Ale co z tego, jak większość wyświetlaczy szpeci to paskudne wycięcie na aparat do selfie. Albo dwa, albo cokolwiek to jest. A już genialnym pomysłem popisał się Samsung w S20 FE, otaczając aparat smartfona błyszczącą powłoką, tak żeby wycięcie przy każdym spojrzeniu rzucało się w oczy. Brawo, geniusze! Rozwiązaniem jest oczywiście wepchnięcie obiektywu pod wyświetlacz i pierwszym konsumenckim smartfonem, któremu się to udało, był ZTE 25G. Jednak pierwsza generacja tej technologii pozostawiała sporo do życzenia. Weźmy takiego Folda 3. Nie dość, że kamerka, która została schowana pod wyświetlacz, żeby być niewidoczna, jest widoczna, to jeszcze miała 4-megapikselową rozdzielczość i jakość sprzed ery smartfonów. Na szczęście dzisiaj mamy już trzecią generację tej technologii i w takim ZTE 40 Ultra kamerka ma 16 megapikseli, jest zupełnie niewidoczna i robi lepsze zdjęcia. I czy nie wygląda to pięknie? Baterie w naszych smartfonach nadal nie są zrobione z grafitu, ale stały się większe, inteligentniejsze i z każdym rokiem ładują się szybciej. Wcześniej mieliśmy 15, 30 i 60 W ładowanie, natomiast w zeszłym roku Xiaomi podbiło stawkę 120 W ładowaniem, ale to nie koniec. Właśnie wyszedł Realme GT Neo 3 wspierający 150 W ładowanie. W 5 minut naładujecie 50% baterii tego smartfona, a w 14 minut napełnicie ją do pełna. I chyba nie muszę mówić, jak przydatne jest to na co dzień. Praktycznie eliminuje to martwienie się o poziom baterii smartfona. Oczywiście sekcja komentująca na pewno zauważy zaraz, że tak szybkie ładowanie przegrzewa i niszczy baterię. Ale moim zdaniem nie macie się czego obawiać, bo producenci stosują masę sztuczek, aby temu zapobiec. Niektóre smartfony mają na przykład dwie baterie po to, żeby szybciej się ładowały. A jak już jesteśmy przy bateriach, muszę pochwalić Apple za przyczepianą na magnes ładowarkę MagSafe. Szkoda, że ma tylko 15-watowe ładowanie, ale dlaczego nikt inny tego nie robi? To jest najbardziej wygodne ładowanie, jakie istnieje. Niestety skanery biometryczne pod wyświetlaczami nie dogadują się z moimi palcami. Nie wiem, czemu tak się dzieje, przecież mam normalne dłonie. Ale tak na serio, moim zdaniem Face ID jest najwygodniejszym sposobem odblokowania smartfona. Do tego stopnia, że mogę nawet wybaczyć to okropne wycięcie. Jednak nie, wszystko ma swoje granice. Mając Face ID nie musimy zastanawiać się, w którym miejscu znajduje się skaner, czy mamy brudne, mokre, suche ręce. To nie my myślimy o biometrii, robi to nasz smartfon.
Ale mówię tu oczywiście o prawdziwym Face ID działającym na podczerwień, a nie odblokowaniem kamerką selfie, co jest znacznie mniej bezpieczne. Niestety Face ID to domena iPhone'ów. Użytkownicy Androida mają do wyboru jedynie smartfony Huawei'a lub dwuletniego już Pixela 4 XL, czyli tak naprawdę nie mają wyboru. Szkoda, gdyż uważam, że to przyszłość biometrii. I tak sobie pomyślałem, że Face ID jest również bardziej bezpieczne, gdyż nikt nie odblokuje twojego smartfona, gdy śpisz. A już takim odciskiem palca da się to zrobić. No i palca zawsze można odciąć. W zeszłym roku Apple wprowadziło do iPhone'a 13 Pro trzykrotny zoom optyczny. Fajnie, nie? Tylko że Huawei miał już taki teleobiektyw w 2018 roku, a rok później wydał P30 Pro z pięciokrotnym zoomem optycznym. Niestety dzisiaj Huawei'a możemy z oczywistych powodów skreślić z listy zakupów, ale jest Honor i mnóstwo innych producentów, którzy wyposażają swoje flagowce w jeden, a nawet dwa teleobiektywy. Taki S22 Ultra ma trzykrotny zoom optyczny, który przydaje się do zdjęć portretowych, oraz dziesięciokrotny zoom optyczny, który możecie użyć zamiast tej lornetki do podglądania sąsiadów. Ale serio, warto mieć taki zoom w smartfonach na wakacjach, czy chociażby w takim zoo. Nie mając tej funkcji można przegapić wiele ciekawych momentów, tak jak i materiałów na tym kanale, i łapka pod tym filmem będzie przewyborna. Jeśli obawiacie się przyszłości, w której smartfony będą miały po kilkanaście obiektywów, Sony przybywa na ratunek. Ich nowy smartfon Sony Xperia 1 czwartej generacji oprócz niepotrzebnie skomplikowanej nazwy ma również obiektyw z prawdziwym zoomem. Jego ogniskowa może się zmienić od 85 mm do 125 mm, co daje nam zoom optyczny od 3,5-krotnego do 5,2-krotnego przybliżenia. I w tych wartościach zoom jest oczywiście bezstratny jak w prawdziwej lustrzance. Niesamowite, że mamy taką technologię w tak smukłym smartfonie. Mam tylko nadzieję, że Sony będzie rozwijać tę technologię i w przyszłości smartfony będą miały jeden obiektyw z dużym sensorem. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich dopracowanych, efektownych rankingów w każdą niedzielę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie pominąć żadnego materiału. Praktycznie wszyscy producenci, nawet Apple, zaadoptowali już technologię OLED w swoich smartfonach. W porównaniu do LCD OLEDy mają lepszy kontrast, kolory i te idealne czernie, od których wszystko się odbija. Uwielbiam. Jednak OLEDy mają jedną poważną wadę i kto pomyślał o wypalaniu się pikseli, pisze teraz komentarz. Wypalanie się to też oczywiście problem, ale bardziej szkodliwe dla waszych oczu jest PWM, czyli modulacja szerokości impulsów. I co, nic wam to nie mówi? A to? PWM po ludzku to migotanie ekranu. Teraz wam zryje banie, więc lepiej usiądźcie. Zmniejszając jasność w swoim smartfonie, tak naprawdę nie zmieniacie tego, jak mocno świeci wyświetlacz. Wasz wyświetlacz świeci cały czas tak samo, zmienia się jedynie częstotliwość migania wyświetlacza, co nasz wzrok odbiera za zmianę jasności. I właśnie to migotanie obrazu jest problemem dla 10% użytkowników, u których może wywoływać szybsze zmęczenie oczu, mdłości, a nawet bóle głowy. I nawet jeśli nie macie tych objawów, spędzamy tyle czasu przed smartfonem, więc lepiej wyeliminować PWM.
Tak więc jeśli wasza dziewczyna po raz kolejny mówi, że boli ją głowa, niech odłoży tego cholernego smartfona albo niech włączy funkcję DC dimming. Nie mylić z komiksami. W skrócie polega ona na zmianie jasności napięciem, a nie migotaniem. Haczyk polega oczywiście na tym, że nie każdy smartfon z OLEDem ją obsługuje, ale nie jest aż tak tragicznie. Macie do wyboru smartfony OnePlusa, Xiaomi, Huawei'a, a nawet Asusa. Oczywiście przed zakupem sprawdźcie, czy dany model obsługuje tę funkcję. Przeczytałem również, że nawet iPhone 13 Pro w niewielkim stopniu używa tej funkcji przy niższej jasności. Oczywiście to były tylko niektóre funkcje nowych smartfonów. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione funkcje. A my widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 12. Trzymajcie się, cześć!